Brief. Poinformować klientów, podwykonawców i całą branżę reklamową, że Publicis zmienia adres. Budżet. 0 zł. Idea. Zorganizujmy pierwszą na świecie internetową wyprzedaż idei i akcesoriów reklamowych. W związku z przeprowadzką na Jana Pawła II 80 do końca września idee i akcesoria reklamowe nawet 70% taniej. Jak to działało? Do wszystkich klientów studiów produkcyjnych, agencji reklamowych etc. rozesłaliśmy maila o treści Twój znajomy poleca Ci aukcję na Allegro. Po kliknięciu na link dowiadujemy się, że w związku z przeprowadzką Publicis na Jana Pawła 80 unikatowe statuetki KTR i Kreatura są teraz dostępne nawet 70% taniej. A przy zakupie dwóch powyższych Złotego Orła otrzymuje się gratis. Po kliknięciu opcji Sprawdź inne nasze aukcje można obejrzeć inne idee i akcesoria reklamowe objęte wyprzedażą. A wśród nich publikacja Gosta, archiwalne stoki, prawie shortlista na Young Creatives w Cannes 2006 i wiele, wiele innych. Kontrowersyjny pomysł wielkanocny. Uniwersalne uwagi do kreacji. Szpanerska koszulka z Cannes 2007. Zdjęcia castingowe połowa lat 90. Inspiracja prezesa. 7 słabych headline'ów. Dwa oldschoolowe U-matiki oraz prześliczny antyk. Reel reżysera na kasecie VHS. Odzew. Zapewniliśmy branży reklamowej tydzień doskonałej rozrywki. Przykład. Dział kreatywny dużej sieciowej agencji reklamowej był kompletnie sparaliżowany, czytaj niezdolny do pracy, z powodu aukcji, jeszcze zanim zdołaliśmy rozesłać maile z linkiem do niej. To samo zdarzyło się w pewnym dużym studiu produkcyjnym. Dyrektor generalny studia, wielokrotny laureat konkursu KTR w kategorii fotografia, zadzwonił do Publicis z zażaleniem, że wszyscy jego pracownicy zamiast produkować kolejne wybitne fotografie reklamowe, surfują po Allegro. Dyrektor kreatywny innej dużej sieciowej agencji reklamowej zwołał pilne zebranie działu i pokazał aukcję na Allegro jako przykład reklamy, pod którą sam jako dyrektor kreatywny chętnie by się podpisał. Kilkanaście osób, w tym szef dużego portalu mediowego, który woli pozostać anonimowy, zadeklarowało za licytowane przedmioty znacznie więcej niż w rzeczywistości mogło zapłacić, co jedynie potwierdza, jak duże emocje towarzyszyły wyprzedaży. Odzew w mediach. Akcja została zauważona i szeroko skomentowana w mediach, a władze KTR zamieściły link do aukcji ze statuetkami w internecie na swojej stronie.